O, pięknie! Pięknie go wziąłem teraz. Co to mamy tutaj? Kleniarz? Kleniarz czy pstrągal? Nie wiem. <laughs> Ale ją wziąłem teraz. Kleniarz będzie znowuż. Pięknie. Sucha mucha rządzi, widzę. Kleniarz. Jest kleniarz? Jest. Witam. Fajny dzień dzisiaj jest. Do 20 stopni, słoneczko i chmurki. Znowuż jestem na rybkach. Będę dzisiaj łapał każdą metodą, jaką będzie możliwa. Spróbuję. Podejrzewam, że będzie ciężko. Chociaż jest ciepło, to już 2 tygodnie taki zimny wiatr wieje. Wiatr ma by niby być ze wschodu, ale później ma przejść na taki północno-zachodni. Zobaczymy. Łapię dzisiaj wędką w klasie 3. Szybka wędka do nimfy. Zobaczę, będę łapał, zacznę od nimfy, potem przejdę na suchą, na mokrą muchę. Zobaczę, jak ryby w ogóle, co będzie słychać we wodzie, bo na razie to nic nie słychać. Hej, jak coś złapię, to zobaczycie. Jak tu jelczyka nie złapię teraz, to jest dzień dzisiaj przegrany. Jest w końcu jelczyk, tak jak mówiłem, kurde, na tej miejscówce tutaj. Bo już jak tu bym jelczyka nie złapał, to już by było normalnie katastrofa. Ach, w końcu ryba. W takim długim czasie, ale fajny jelczyk już. Stoją tutaj jelczyki, kurde, ale nie mogę ich zaciąć. Na ściągającego biorą. No w końcu. Jest fajny. Kurde, ale się trzepie w końcu ryba fajna. No kurde. Ładny.
Ładny jelczuń już. Proszę zobaczyć, ten jest ładny. Uuu, piękny jelczyk. Uuu, kurde. No jest piękny, następny się trzepie. W końcu. Stoją tu, kurde, na wolnej wodzie, nie wiem czemu. Tak jest. Proszę zobaczyć, jelczyk taki oto. Następny fajny jelczyk. Tak jest. Ho, pięknie się trzepie, cudownie. Kurde no. Te jelczyki to tutaj ratują dzień, bo tak to nic. Taki oto znowu jelczyk wziął. A więc tak, <clears throat> zimno. Musiałem zmienić sweter, bo zimno. W słońcu jak się świeci, to jest ciepło, ale jak się stoi na wodzie, mimo że w słońcu, to jest zimno. Ten wiatr taki zimny, cholerny. No i dlatego te ryby nie chcą brać. W ogóle nie ma w ogóle życia w tej wodzie. Parę tych jelczyków to jest nic. No i klenie są na tarle. Nie wiem czemu tak szybko, bo dzisiaj mam 15, 16 maja, a w zeszłym roku były 16 czerwca były na tarle. Nie wiem. Wiem tyle, że woda była tutaj w kwietniu już 15 stopni i w tygodniu była 20 stopni. Może dlatego już są na tarle. Obecnie jest jakieś chyba 16-17 stopni. No nic. Robię teraz przerwę. Po przerwie połapię jeszcze trochę.
Jak coś złapię, to zobaczycie. Łapię różnymi sposobami. Na suchą muchę próbowałem, na mokrą muchę, na nimfę. Nie chcą cholery nic brać. Od czasu do czasu wyjdzie jakaś ryba do takiej jętki zielonej. Ale to mówię małe ryby, bo klenie na tarle. Może nie wszystkie klenie na tarle, no ale powinny chociaż to trochę brać, a one nic nie biorą. No nic, zobaczę. Połapię jeszcze 3-4 godzinki i będę zwijał. Wychodzi tu jakaś taka mała rybka do suchej. Nie wiem, czy mi się uda ją zgarnąć. Podam jej tą suchą muchę. A, to kurde rybę złapałem, no wiecie wy co? No nie spodziewałem się, przytopiła mi się sucha mucha i skubany mały pstrągol będzie chyba. Tak jest. Ładnie się tu trzepie nawet. Nie, ta pstrąga, myślałem, że to kleniarz. Proszę. Proszę, jaki pstrągalek tu wziął. <laughs> Na suchą muchę wziął. Przytopioną suchą muchę. Tam mi się przytopiła i on ją od... Prąd ją porwał, przytopiła się, a on ją kurde gwiznął. <laughs> No proszę. Tam taka większa ryba stoi. Nie wiem. Tam taka większa ryba stoi. Nie wiem, czy po nią pójść, bo tylko raz się pokazała. Cały czas jakieś rybki tam wychodzą. Klenie mogą być albo co, nie wiem. Zobaczę, rzucę taką jętkę dużą. Ciekawe, czy coś weźmie na nią. Najgorsze to, że zawsze, że one wychodzą zawsze pod drzewem. Że nie idzie im podać, bo te drzewa zawsze tak zwiszają, że nie idzie im podać.
O, pięknie! Pięknie go wziąłem teraz. Co to mamy tutaj? Kleniarz? Kleniarz czy pstrągal? Nie wiem. Skubany zgarnął pięknie tą jętuchnę. Wychodził tam, wychodził, a nie dało mi to spokoju. Nie wiem, co to jest. A mam delikatny przypojnik, 12 tylko. Ale to na kleniarza wygląda. O, fajny już. W końcu pierwszy kleniarz w tym roku. To jakoś za bok jest zahaczony, byle się tylko nie wypiął. <laughs> Kurde no. No chodź tu, diable. A, i po rybie. No ale był. Był. Był jeden, to będzie drugi. Tak był, widziałem zahaczony, ledwo, ledwo był zahaczony. Jest. Fajna rybka wzięła na suchara. W tej chwili zgarnąłem go pstrągal. Jest fajny. Skubany, no. Nie. To jelec. Zobaczcie tego jelca tutaj. Piękny. Cudowny. Zobaczcie go. Takie jelce tu są. Naprawdę. Jak są takie jelce. Myślałem, że to pstrąg, ale normalnie. A to jelczyk. Spójrzcie tego jelca tu. Cudowny. Cudowny jelczyk. Cudowny jelczyk.
<laughs> Skubany, no. Aha. Wyszła tam rybka taka fajna, widzę. Muszę pod nią podejść. Zobaczymy. Ale nie wiem, czy zbierze moją muszkę. <laughs> Ale ją wziąłem teraz. Kleniarz będzie znowuż. Pięknie. Sucha mucha rządzi, widzę. Kleniarz. Jest kleniarz? Jest. Ładny kleniarz? Ładny kleniarz. Na sucharka taki kleniarz. Piękny. Piękna ryba. Widziałem, jak tam wyszła od razu. Od razu ją wziąłem. Tak jest. Zmieniłem suchą muszkę. Zobaczymy, czy teraz coś wyjdzie. Uuu, kurde, no. To chyba są jelce, ale... No w końcu go dostałem teraz skubanego. Co to jest? Tu jelczyki chyba, czy co? Tak wychodzą tutaj. Akurat to jest pstrąg. Ten akurat pstrąg jest. No. Wychodzą, wychodzą i nie mogą trzapnąć. Kurde, no nie wiem.
Przyciąłem teraz kleniarza fajnego na sucharka. Uuu, ładna ryba. Uuu, ta mi chyba nie zejdzie. Zresztą nie wiem. Małego sucharka wzięła. Małą jęteczkę. Ładny kleniarz. O kurde no. Oś tutaj to pójka. <laughs> Kubany no. O kurde, o kurde, o kurde. Zobaczcie tego byka tu, zobaczcie go. Na malutką muszkę wziął, maluteńką taką muszkę. Taki byk na taką muszkę. Zobaczcie, taką muszkę. Ale to jest ryba. Spójrzcie na nią. Piękna. Piękny kleń. Na sucharka. Kończę na dzisiaj. Do przerwy nic nie chciałem brać na nic. No tam tylko jelczyki takie skubały. A po przerwie na suchą muchę troszeczkę coś zaczęło wychodzić. No ładnie. Powiem, że szału nie było, ale udało się jakieś rybki złapać. Fajnego klenia już złapałem. No, zobaczymy.
Dzień nie był taki zły, rybki padły. Następnym razem zawsze będzie lepiej, jak to mówią. Chociaż ten dzień nie był zły. No, do przerwy było trochę ciulowato, bo naprawdę nic nie brało i zimny wiatr był, mimo w słońcu człowiek stał, a zimno było. Ale tak jak mówię, po przerwie wiatr trochę ustał i od razu zaczęły coś zbierać. No i udało się parę rybek złapać. Cześć, do następnego razu.